Dzień dobry, Michał Lewandowski, firma Wronkowski Nasiona. Jesteśmy w stacji doświadczalnej firmy Limagrain w Dąbrówce. Jest ze mną Jacek Wojciechowski, produkt menadżer do spraw zbóż oraz rzepaku firmy Limagrain. Porozmawiamy dzisiaj na temat pszenicy L G MOCCA, czyli pszenicy do zadań specjalnych.
Miło mi wszystkich powitać. Zapraszam do naszej stacji wobec tego.
Jacku, L G Mokkę nazywamy pszenicą do zadań specjalnych. Co, co wpływa na to, że możemy o niej mówić właśnie w ten sposób?
Myślę, że przede wszystkim wszechstronność jej wykorzystania, użytkowania to jest odmiana, która z powodzeniem może być uprawiana na cele paszowe, ale przede wszystkim na cele produkcji mąki do wyrobu ciasteczek, bo jest to pszenica ciasteczkowa o obniżonej zawartości białka i glutenu w ziarnie, a rynek jest bardzo chłonny na tego typu właśnie produkt, a dodatkowo jest wykorzystywana w, w przemyśle słodowniczym do produkcji piwa pszenicznego.
Okej, a powiedz mi, czy <clears throat> jakby te cechy moki, które pozwalają jej na właśnie taki bardzo późny wysiew, bo jest to pszenica, którą możemy wysiać bardzo późno po, po buraku, po kukurydzy, e, czy też stanowiska, na jakie, na jakie jest dedykowana, też możemy klasyfikować jako pszenicę do zadań specjalnych?
Absolutnie tak. Wiemy, że mokka może być uprawiana na różnych stanowiskach, bardzo dobrze znosi okresowe niedobory wody, suszy, a dodatkowo może być siana w opóźnionym terminie, co też jest, myślę, ważne dla rolników, szczególnie jeżeli myślą o zasiewie pszenicy na przykład po burakach czy kukurydzy.
Analizowałem też wyniki badań, badań rozpoznawczych L G Moki. W tym roku pokazały się bardzo wysokie wyniki, sto osiem i sto siedem procent wzorca w zależności od y, poziomu agrotechniki, czyli tak naprawdę na dwadzieścia siedem badanych odmian mokka była najplenniejszą odmianą. Czy w badaniach rejestrowych wcześniejszych w innych krajach było podobnie?
Absolutnie. No, przede wszystkim zacznę od tego, że zanim zdecydujemy się tu w Polsce na wprowadzenie nowej odmiany pszenicy do uprawy w naszym kraju, testujemy tę taką odmianę nie tylko w badaniach oficjalnych coborowskich, ale także tutaj w naszej stacji doświadczalnej w Dąbrówce, gdzie już podczas tych badań mokka wykazywała się bardzo wysokim plonowaniem, bardzo dobrą odpornością na choroby, w szczególności na mączniaka prawdziwego, na rdzę brunatną, także na choroby podsuszkowe. Co ważne, dodatkowo jako jedna z nielicznych odmian ma odporność na pryszczarka pszenicznego, szkodnika ważnego w pszenicy. I oczywiście no, była sprawdzona już w innych krajach Europy, w Niemczech w okresie rejestracji okazała się być najlepszą odmianą na obu poziomach produkcji doświadczenia A jeden i A dwa ze sto dziewięć procent wzorca. Została oczywiście zarejestrowana w Niemczech z najlepszym wynikiem, ale także posiada rejestrację w Danii i Czechach.
Czyli możemy powiedzieć, że te polskie wyniki jakby potwierdziły to, co było wcześniej w innych krajach.
Absolutnie. My chcieliśmy dodatkowo jeszcze sprawdzić mokkę w Polsce, skierowaliśmy ją do badań rozpoznawczych. Wykazała się, jak to powiedziałeś, najlepszym plonem na testowanych dwadzieścia siedem odmian, z czego jesteśmy dumni i mam nadzieję, że będzie to zauważone także przez naszych klientów.
Skoro jesteśmy w stacji, w stacji hodowlanej, przejdźmy się teraz na, na pola, na poletka doświadczalne, gdzie powiemy troszkę więcej na temat agrotechniki i uprawy mokki.
Przeszliśmy z Michałem na nasze poletka doświadczalne. Myślę, że nasi słuchacze są ciekawi, co tutaj sprawdzamy. No przede wszystkim tych poletek jest dużo, to jest tylko część, na której w tej chwili stoimy. Co roku w naszych badaniach sprawdzamy wiele parametrów ważnych dla odmian pszenicy, także jęczmienia, które wprowadzamy, rzepaku czy kukurydzy. No ale dzisiaj skupiamy się na, na pszenicy, także przede wszystkim najważniejszy jest plon, ale oceniamy także odporność na choroby, przezimowanie i wiele innych parametrów, które są istotne z punktu widzenia hodowcy. E, oczywiście wszystkie te parametry do tej pory bardzo dobrze świadczyły o mocce, z czego się cieszymy, co zostało poparte też, jak już wcześniej mówiliśmy, wynikami e, z doświadczeń e, coborowskich. Natomiast ja jestem bardzo ciekawy, Michał, co możesz powiedzieć o mocce już w ujęciu produkcyjnym, bo przecież ona w sprzedaży w Polsce jest od e, kilku lat i na pewno macie informacje, jak zachowuje się na polach produkcyjnych u rolników, jakie są ich opinie.
Yy, tak, to prawda. No już kilka lat, kilka lat ją wprowadzamy, od kilku lat mamy ją na rynku. E, nasi rolnicy są już przekonani do tego. Wiele osób, coraz szersze grono tak naprawdę e, kupuje nasiona L G Mokki. Natomiast co do samej agrotechniki, e, jeżeli chodzi o, o tą ochronę taką fungicydową, tutaj jakby nie odbiegamy od takich normalnych standardów. To jest odmiana, tak jak już też wspomnieliśmy, bardzo zdrowa, więc nie, nie ma tu potrzeby stosowania jakichś dodatkowych środków chemicznych. Natomiast to, na co należy zwrócić uwagę, to jest nawożenie azotowe. I dlaczego? Tak jak już wspomnieliśmy, L G Mocca jest pszenicą do zadań specjalnych. Mówimy tutaj o pszenicy, ciaste-, o pszenicy ciasteczkowej, czyli na tą mąkę do produkcji ciasteczek. Tutaj głównie skupiamy się nad tym, żeby wszelkie parametry tak naprawdę były z klasy jakościowej, natomiast obniżony musi być poziom białka. Podobnie jest w przypadku stosowania L G Mokki w przemyśle browarnianym. Te, wtedy też białko musimy mieć ograniczone. I co to wnosi w kontekście, w kontekście nawożenia azotowego? Otóż musimy ograniczyć nieco stosowanie, stosowanie nawozów azotowych, czyli tutaj mówimy W, w ogólnym rozrachunku do stu dwudziestu, maksymalnie stu trzydziestu kilogramów czystego składnika podczas całej wegetacji L G Mokki. To też jest oczywiście uzależnione od tego, ile mamy azotu w glebie i to musimy zbadać, wiedzieć, żeby odpowiednio dostosować te dawki. To nawożenie azotowe bardzo nie, nieznacznie wpływa na obniżenie poziomu plonowania L G Mokki. Natomiast nawet jeżeli troszkę się obniży to plonowanie, to w skupie pszenica ciasteczkowa z tymi parametrami odpowiednimi właśnie do produkcji mąki ciasteczkowej, czy też do słodowania pod piwo pszeniczne, jest jakby bardziej opłacalna z tego względu, że cena w skupie jest wyższa i to jest w zależności od roku, od sześćdziesięciu do nawet stu dwudziestu złotych więcej za każdą tonę. A mokka plonuje bardzo wysoko, to potwierdziły te badania, o których mówiliśmy, więc jakby na, tak naprawdę z każdego hektara bardzo dużo odzyskujemy. Mamy jeszcze trzeci kierunek użytkowania mokki, to też o tym wspominaliśmy, Jacku. Jest to użytkowanie pod kątem paszowym. Jeżeli użytkujemy pod kątem paszowym, tutaj nie ograniczamy nawożenia azotowego, możemy tego azotu dać więcej, a mokka odwdzięczy nam się po prostu dużo wyższym plonem. Dużo wyższym tak naprawdę w kontekście różnych, różnych innych odmian paszowych. To też te wyniki coborowskie nam potwierdziły. I tu przede wszystkim jakby cokolwiek szczególnego jest związane z nawożeniem azotowym.
Wszystko to, co tutaj powiedzieliśmy, powiedzieliśmy, Michał, myślę, że zachęci naszych potencjalnych klientów do zakupu tej odmiany. Wiem, że macie ją w produkcji, że jest w sprzedaży. Czy możesz to potwierdzić?
Tak, potwierdzam. Generalnie jest i w produkcji, i w sprzedaży. Część nasion jest już u naszych dystrybutorów dostępna w punktach naszych dystrybucyjnych, część nasion jest na etapie przygotowania, a część jest właśnie w tym momencie wywożona, także w każdej chwili w, u naszych dystrybutorów dostępne są nasiona L G Mokki.
Myślę, że to jest optymistyczna wiadomość na koniec naszej rozmowy, naszego spotkania. Zachęcamy wszystkich rolników. Spróbujcie L G Mocca.
Spróbujcie L G Mocca. Dziękuję, Jacku.
Dziękuję.